No, witamy wszystkich ponownie w kolejnym odcinku Dead Space'a trójki, z tej strony Grzybek.
I rycerz?
<laughs> Taki niepewny. Czy to na pewno jestem Red? Czy, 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 czy na pewno? Czy na pewno? Co to było? Aha. Ej, fajny jest ten shotgun.
Zawsze... Zawsze pada na ziemię tak samo, zauważyłem.
Ale fajny jest ten shotgun, bo twój odpycha i nie zabija, a mój zabija. <laughs> Zauważyłem.
Yy, zauważ, że ja mam pod spodem jeszcze ten odpychający, nie zabijający.
O! O! Co to, co to jest? Nie wchodź tam, nie wchodź.
Ja jestem szybko myślący. A jednak...
Coś ci nie wyszło.
A to jest ze stazą! Ja myślałem, że to jest zamrażający.
No. Ale ja też jestem szybko myślący. Tylko co by tu zrobić? Tutaj puszki, tu dalej, tu bench.
O, bench.
Nie, w benchu na razie nic nie musimy robić w sumie.
To czekaj chwilę, bo ja chciałem ten, robocika zebrać.
A.
Więc ja tylko na sekundę, bo ja chcę robocika zebrać.
Dobra, spoko, ja też chcę zebrać w sumie. <laughs>
Co jest? Nie mogę go zebrać? Dlaczego?
O. Nie mam? Nie mam gościa. Bo jeszcze... Jesteś pewien, że na pewno... Nie wiem. Czekaj.
Przecież spuściliśmy robocika.
Ale jak nie ma? No, wypuściliśmy je. Te robociki. Czekaj.
To może... Nie wiem, może dopiero w następnym chapterze się pojawił.
Nie wiem, nie wiem. Pewnie będziemy musieli zresetować. Nie, nie wiem. Dobra, nie przejmujemy się życiem. Idziemy dalej.
Ja nie chcę życia, ja chcę surowce.
Chodź. Jakiś dziwny dźwięk tu coś wydaje.
Tam nic nie ma. Chyba... Chociaż...
Żeś mi zaciął baterię. Znaczy...
<laughs> Baterie?
<laughs> Piaskownicę chciałem powiedzieć, Boże. Ee, kierownicę. Możesz przejść? O, dobrze. Wow! Bym wpadł w to coś.
Poczekaj sekundę, bo tutaj coś...
To się trzepie, ale nie wiadomo co.
Poczekaj chwilę, oni wpadają w ten las. Te.
Nie, wiesz co, one przechodzą te lasery, bo już myślałem, że ten. One się... O. Dobrze, że nie ma... Wow, wykończyłem go kopem. Nigdy jeszcze chyba tak nie zrobiłem.
Tam jest.
Dobra. To czekaj, to muszę... Ej, bum. Dobra, co to jest? Nic. Nic to nie jest. Amunicja. Żel. Ten trup się za mną wlecze.
Po co? Czekaj chwilę. Co?
A, już chyba rozumiem. Już wiem, do czego tamto było. Nie ma tutaj bencha. Kojarzy, kojarzysz tamto, co mieliśmy, y, mogliśmy robić y, z ten?
Co?
To prawdopodobnie tutaj się to wkłada.
Czekaj, bo ja gdzieś schodzę.
Ale zejdę za tobą, bo i tak nic, nie mam nic takiego.
O, tu jest piecyk, który chyba to wszystko podgrzewa, tylko jak tu przejść? Gdzie tu jest to coś? Aha, tam. Eee. No i co tutaj znajdziemy ciekawego? Oprócz tego, oprócz Connection Interrupted.
B, b, b.
O, jestem. W ogóle mam wrażenie, że idziemy w złą stronę.
Dobrą.
E, tak, ale tam ominęliśmy to wejście.
Ale tamto wyjście to potrzebujemy czegoś, żeby tam wejść, tak?
Nie.
A nie mamy tego.
Aha, no. Spoko oko. Pewnie to znajdziemy. O, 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 nie, jednak to nie to. Dobra, bo tam są skrzyneczki. To jest skrzyneczka.
Na skrzyneczkach nie ma nic ciekawego.
Semikonstruktor.
No znowu będzie jakiś boom.
Konduktor. Pewnie tak. Co to jest? Winda. Co? Time to face the music. Hm. No.
Loser.
A, tak. Time to face the music. Co? Na pewno dobrze przeczytałem music?
Nie wiem, nie czytam tego. Ty to czytasz?
W ogóle ciekaw jestem, jakby było w takim skafandrze. Time to face the music.
A jakbyś się wyszczał?
Time to face the
Co?
music. Boże, ile tych semikonduktorów znajduję. Pewnie mają te, te wszystkie te, te skafandry jakieś sobie. To może musimy wziąć tą stazę tam wstać. Nie wiem, nie wiem. O, winda kolej...
Chodź.
Znaczy winda, yy, drabina.
Rabię, radzę ci podejść. A ty, tym razem to ja.
Look, you know I'm not screwing around. And I can't just let you waltz into environmental.
Znowu.
Jep.
I don't want to die. I'm sorry. Computer, arm explosives.
Kurde, co za człowiek porąbany.
And detonate. Be seeing you.
O kurde, co to jest?
Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Aha, ja to muszę wszystko wyciągnąć.
Nie wiem.
O, Jesus Christ.
Nie wiem, co ja muszę z tym zrobić. Musimy coś tutaj zrobić, stary.
Czekaj, bo jest za dużo tutaj tego.
O. A, to jest dobrze. Sorry, że ci nie pomagam, ale staram się coś tu zrobić.
Dobra, właśnie o to chodzi.
<laughs> Co to tak krzyczy?
To ty.
Ale coś tu się... Powinno być dobrze już. A nie!
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
Może trochę szybciej.
Teraz jest. Teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze. Stary, to nie...
Spróbuj może trochę szybciej.
To nie jest takie proste, jakbyś się tego spodziewał. Boże, jaka łamigłówka. Ja nienawidzę takich łamigłówek.
Dobra, teraz ty strzelaj, ja to spróbuję zrobić. Sio mi stąd. Sio.
Czekaj. O! Teraz się połączyła. Czekaj, czekaj, czekaj. Już, dobra, już mam, już mam. To. I jeszcze raz. I to. Au. Jeszcze raz. Jeszcze ten jeden raz.
Override accepted.
Jest!
Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
Tak.
Nie! Tak. Dobra, co my musimy tu robić teraz?
Y
<laughs> Ten nawet nie zdążę zareagować. Dobra, co teraz musimy zrobić? A, do windy wejść. Rozumiem.
no. No.
Dobra, chodź szybko do windy. Nie, zacinasz mnie. Szybko, szybko, zamykać. Wow. Co to się przed chwilą stało, było dziwne. Dobra. Przeżyliśmy. Przeżyliśmy. Najważniejsze, że nienawidzę takich łamigłówek, ale jednak jakoś udało mi się rozwiązać. O Jezus Maria.
To było trzeba mi dać.
I never wanted to hurt anybody.
Nie wiem, co my teraz zrobiliśmy.
You know? I just wanted to live.
<laughs>
That's all I wanted. To live. I wanted to live.
Wyłączyliśmy mu chyba zasilanie.
On chce żyć. Ja wiem, że ty chcesz żyć, ale my ci nie pozwolimy żyć. <laughs> Aha.
What do you think is worse, Buckell? Dying along with everyone else or being the only one who survives?
Czekaj, musimy, nie musimy coś z tym zrobić jeszcze?
Wiesz co?
No.
Hmm.
You, uh, you should be able to make it to the top of the
A, bo on teraz coś gada, to pewnie musi przestać gadać, żeby coś tam...
Edwards is around.
To się nadal kręci? Nie, to się już nie kręci, ale nadal wydaje dźwięk, jakby się kręciło. To się kręci. Może musimy to przełożyć do tego.
No. Sprawdzałem. Mamy się wrócić teraz.
Ups. Tak? No to dobrze. <laughs> Bez sensu. Czyli odcięliśmy mu dopływ powietrza. A, tak, ludziska. Nie chcę jeszcze nic zdradzać, ale planujemy po Dead Space'ie inną ciekawą grę. Ale na razie to tylko tyle powiem. O, jeszcze tu jakieś parę rzeczy, których nie pozbierałem. Widzę, jest jakaś rzeźnia była, niezła. Wow, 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 ile tu ludzi, ludzi, Boże, rzeczy jest. Dobra, mm, idziemy tam.
Mo- mogę w ciebie rzucić? Mogę w ciebie rzucić?
A teraz stracę życie? Ty cwelu!
<laughs> Ale nic, nic nie straciłeś.
Dajesz mi jedno życie. No, straciłem ten jeden pypeć taki malutki. A czym ty we mnie rzuciłeś?
A zobacz ile... A zobacz ile ja mam.
Nie widzę one connection interrupt. O.
Zobacz ile ja mam.
Tyle samo.
Nie, mniej.
Chyba.
I to o wiele. Ty masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A no tak, bo ja sobie ulepszyłem skafander. W ogóle chciałbym... Czekaj, poczekaj, poczekaj. A nie, pewnie w tym samym kierunku będzie. Nie, bo bym wreszcie jakieś te ulepszenia skafandru sobie ten poszukał. O jest. To nie z tej strony na drabinę wszedłem.
Słuchaj.
Nie wiem.
Weź odejdź.
Z której strony? Aha, stąd... Nie, czyli z dobrej strony na początku chciałem wejść. Kurde. Jestem ogarniętym człowiekiem.
Teraz? Baris. Nie wiem, może się tu wrócimy za niedługo.
Activate. You have not toggle bars.
No?
A, wiem co to jest.
No, mówiłem.
Torque bar. To musimy zrobić z tego. W benchu musimy zrobić. Co znowu connection interrupted tak długo?
Ja wszystkie <laughs> stwory rozwaliłem, a ten w tym czasie miał connection corrupted.
Eee,
Co za człowiek.
no widzisz. Czasami tak bywa, że niektórzy muszą się zacinać w życiu.
Tak.
Ta muzyka mnie denerwuje. Możesz przejść pod drabinę? Dziękuję. Coś za tobą ledzie.
Co za jeb...
Sorry, że ci przerwałem kombosa, ale... Tak mnie denerwował.
Musiałem się wyżyć.
Dobra, w benchu musimy zrobić ten, ten, ten. O! O! Fiu, fiu, ile mam semikonduktorów. Hihi. No dobra, to czterysta coś.
Ile?
Kurczę, to tak czy siak nie mam tungsterów, żeby zrobić ten tungster torque bar. Nie wiem tylko, czy by się to też opłaciło w sumie.
Pięć mi brakuje.
Mi dziewięciu. A mogę, mogę ci dać? Tego tungstera? Poczekaj, zaraz zobaczę.
Ym, możesz chyba.
Zaraz, zaraz zobaczymy, no. Oby dało się. A jak mogę to zrobić? <laughs> Hmm, chyba tak się nie da w benchu.
Naciśnij T.
Czekaj, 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 bo wchodzę w bencha. Please wait initializing.
Nope.
Lol, nie wiem, co to było.
Origin game is unavailable.
Kurde. Przydałoby się tych, kurde no. Jak to zrobić? Wiesz co, weź jeszcze raz mi to wyślij. Te, ten, to, masz mało życia bardzo.
Mm. No jeszcze raz wziąłem to. Ale to...
Aha, your co-partner is trying to use the store. Aha, ja muszę wejść w bencha, okej, dobra. I gdzie ja muszę wejść? Pewnie w store'a. Craft items.
Czekaj chwilę.
Gdzie to jest? Craft items? Gdzie ja muszę wejść? Halo?
The down is not available when origin is... A, to jest ten sam problem z tym Origin Game, co mieliśmy.
A.
To czekaj. To zrobimy inaczej.
Wiesz co, ja myślę... Wiesz o tym, że pewnie mamy przez to przesrane w... O Jezu, kto do mnie dzwoni? Aha. <laughs> Zgadnij, czyj tata.
Aha.
Tata naszego kolegi, świetnie. Dobra. Yy...
Wracam się i szukam dodatkowych surowców. O! Znalazłem.
Tak? Tungsteny? Ile?
Nie wiem. Dopiero on będzie zbierał.
A. To mój też może sobie zbierać. Ta muzyka mnie denerwuje.
Popa- Popatrzmy, jak te piękne robociki jeżdżą sobie.
Się... Boże, jak to dziwnie wyglądało przez chwilę.
Mijają.
No, miziają się. <laughs> Jak on śmiesznie wygląda, jej, jak słotaśnie.
O, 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 o!
Twój gdzieś zapieprza. Ty, ty, nie atakuj mnie, stary. Jak on zapieprza, jaki mały. Ej, mój też robi takie dookoła.
Czekaj.
W tym czasie poszukam może, nie wiem, tu, tu. Mam nadzieję, że to się będzie opłacać, żeby zużyć te tungsteny.
A bo... Też chcę zobaczyć, co tam będzie.
Chcecie Chcecie zabrać z powrotem, robociku? Dobra, przeszkadzasz mi, żebym zszedł po drabinie, ale dobra, już nie. Ta muzyka mnie denerwuje!
Od razu mogę, czy muszę chwilę poczekać, aż ten przeszuka wszystko? Nie, muszę czekać.
No, musimy poczekać długo pewnie. Dobra, to ja w tym czasie wejdę tutaj na drabinę. Zobaczę, co tam jest na górze, bo dawno tam nie byłem. <laughs> Pewnie kolejne potworki, czy nie? Nie. Kolejna winda! Do której mamy się udać, ale to dopiero jak sprze- Mam nadzieję, że naprawdę będzie się opłacać e, pójście do... zużycie.
To, mo-, to żeby bardziej się opłacało, to na przykład ty możesz zrobić, a wiesz.
No tak, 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 o to chodzi. Aha, dobra, tutaj nic ciekawego nie ma.
Coś poleży.
E.
To wiecie co, ludziska?
O!
Yy, spokojnie, to nie działa.
To wrócimy do was, jak nasze robociki coś znajdą i w ogóle.
Tak.
Także Z W.